Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś taki króciutki filmik, ponieważ e, odpowiem na, na Wasze konkretne pytanie. Tak, nie lub może. E, także pomyślcie sobie, pomyślcie sobie e, w głowie, zadajcie sobie pytanie. E, ja tutaj mam przygotowane trzy karty, dosłownie trzy karty, e, ar- Arkana Wielkie. E, I tak jak widzicie, pierwsza grupa jest to ametyst, druga jest to kwarc różowy i trzecia to turmalin. Pomyślcie sobie to pytanie, skupcie się, poczujcie te karty, które, która karta do Was najbardziej przemawia, który kamień do Was najbardziej przemawia. Zastanówcie się, ja Wam na to dam trochę czasu. A korzystając z okazji, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli mielibyście do mnie jakieś pytania, to napiszcie na adres mailowy tarocistkaewelina małpa gmail kropka com, a ja na takie pytania odpowiadam w wiadomości głosowej, w filmiku lub podczas sesji indywidualnej. Sesje indywidualne trwają piętnaście minut, pół godziny, czterdzieści pięć minut, godzinę, w zależności od potrzeb mojego klienta. I podczas takiej sesji można zadać tyle pytań, na ile czasu wystarczy. Więcej informacji znajdziecie pod filmikiem, tam, tam jest również cennik. Korzystajcie z tego, dlatego że ceny jeszcze, jeszcze są e, takie, jakie są. Dopiero od przyszłego roku e, no, pójdą do góry. Także zachęcam, zachęcam serdecznie. E, no dobrze, kochani. Mam nadzieję, że dokonaliście już swojego wyboru, a ja przejdę do, do grupy pierwszej, ametyst, czyli odpowiedź na Wasze pytanie. Tak, nie, czy może? Odpowiedź tutaj tej pierwszej grupy, no karta wieży, zdecydowanie nie. Tutaj odpowiedź jest nie. Osoby, które wybrały drugą grupę, kwarc różowy, zobaczmy, jaką tu mamy odpowiedź. Hmm, może. Tutaj trzeba podjąć jakąś decyzję. Karta kochanków, no to jest takie na dwoje babka wróżyła. No, to tutaj w tej karcie akurat jest przypisany znak bliźniąt, czyli jak to bliźnięta, no Takie, takie niezdecydowanie. Tu trzeba podjąć decyzję. Na chwilę obecną jest to może. Tu trzeba podjąć decyzję jakąś, kochani. I teraz trzecia grupa, turmalin. Zobaczmy, jaka jest tutaj odpowiedź. Zdecydowanie tak, karta cesarzowej. Także no mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Zachęcam do subskrybowania, do komentowania filmiku, do lajkowania. Będę wtedy widziała, że jesteście zainteresowani moimi filmikami i tych filmików więcej będzie się pojawiać. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobał taki filmik. Może macie jakieś pomysły na kolejne filmiki, także zachęcam do pisania. Znajdziecie mnie również na Facebooku, możecie do mnie pisać. Także serdecznie zapraszam.